And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Drżyj, białogłowo! Dobra, pogadajmy. Ani kroku dalej.
Hej, cześć, witam, z tej strony Sapa, a w dzisiejszym odcinku razem z Białym Czarnym
Witam.
oraz staryxxx
No cześć.
omówimy dla Was najbliższy maraton zbliżający się na czołg premium 9 poziomu.
Tego, no... Witamy na zadupiu.
Ciężki. Jest to właśnie drugi czołg premium na 9 poziomie po SRFLK, który raczej nie cieszył się zbyt dobrą opinią. Jest to wz-114. Właśnie czołg chiński, ciężki, 9 poziomu. Biały Czarny, możesz trochę powiedzieć więcej o jego parametrach, bo akurat nie pamiętam.
No więc ten czołg się wyróżnia DPM-em. Jest on tragiczny, 1600 na podstawie. To przeładowanie jest gorsze od 60 TP, tak można dodać taką dygresję. Przy damage'u 530. Więc no to wiadomo, DPM jest tragiczny. Celność jest dobra, tylko że niestety już czas celowania też jest tragiczny. 3,7 sekundy, gdzie w Lewandowskim 2,8. To też tak śmiesznie, że działa z takim dużym kalibrem jest przyjemniejsze w grze niż taki mały kaliber. Mobilność też nie jest za dobra. Pancerz jest całkiem w miarę dobry. W sumie chyba to wszystko o tym czołgu.
Właśnie warto tutaj dodać, że ten czołg bardzo dobrze się porównuje do E75, którego też właśnie bardzo grywam.
Pożałujesz, że się urodziłeś! Ani kroku dalej.
I powiem tak, że na E75 a ten czołg to jest no niebo a ziemia, tak właściwie. Dlaczego? Ponieważ tak, zacznijmy od działa. Działo właśnie damage taki sam, okej, penetracja lepsza jest na podstawie u WZ, to jest znacząco, ale DPM, naprawdę. I obecnie mój E75 ładuje 12-13 sekund, tak około. I dla mnie to już jest i tak bardzo długi czas ładowania, mimo że damage fajny, 530, owszem, ale i tak czekanie aż się przeładuje to naprawdę, to jest długi czas ładowania, niestety. A tak, więc działo też jest bardzo przyjemne, na WZ możliwe, żeby nie będzie jakoś zbyt dobre. Jeszcze nie grałem tym pojazdem, więc nie mogę oczywiście tego ocenić, ale wiadomo, jak z tym może być.
Prawdziwy z ciebie druh.
Tak, nie trafiłem, fajnie.
Ale tak, no przyjemność dzieła z pewnością będzie na korzyść S75, to już widać po statystykach. Dodatkowo właśnie DPM jest długi. Mobilność jest tragiczna w WZ, bo na S75 z turbo gra mi się źle. Uważam, że ten czołg jest za wolny, za mało się rozpędza, a wszystkie statystyki w WZ są o wiele gorsze. No 33 km prędkości na godzinę.
Trzymaj go mocno i nim poruszaj.
Ej.
Im głośniej piszczy, tym lepiej ci idzie.
No słaby silnik, generalnie pory dla gruntu, to nie zapowiada się zbyt dobrze. Dodatkowo warto wspomnieć o pancerzu, że czołg faktycznie ma dobry pancerz na kadłubie, niby na wieży, ale ma taki potężny garnek na górze, więc no gra tym pojazdem będzie z pewnością mocno utrudniona i myślę, że tacy lepsi gracze, którzy właśnie lubią mobilność, dobry DPM, penetracja jest dobra, ale reszta statystyki jest tragiczna, więc nie uważam, że ten pojazd będzie jakoś lubiony przez takich lepszych graczy.
Jak się owce, taś cipci.
Typu właśnie grających jak Fame, w klanach jak Fame i tak dalej. Nawet ten przeciętny gracz myślę, że będzie raczej zawiedziony. A to też staryxxx może pamiętasz sobie tą też sytuację ze stronem Rexem?
No to przeładowanie tej WZ ogólnie jest tak długie, że na luzie może sobie Aslum Dex wyjechać i cały magazynek oddać.
Nie, no to kurwa, wpadłem jak pięciokornów kratków.
Całe 5 pocisków. I to jest prawie ponad połowa HP tego czołgu.
No nie, <laughs> nie wierzę, tego nie trafiłem.
Ta bitwa słabo poszła. Bawiliśmy się między młotem a kowadło.
Mhm.
Nie mogliśmy się trochę cofnąć.
Nie mogłem trafić w ogóle w garnek żaden.
No, Lewandowski akurat z celności nie słynie, ale WZ będzie miał jeszcze gorszą celność.
Ładuj hajek.
Tak, prosta, gościu. Ale przynajmniej mam piękny wrak.
A ciekawe jak w te jochy by wchodziły hajeki to w ogóle.
No się on ma sporo weak pointów, więc nawet nie trzeba tam właśnie wiadomo jak z heków.
Nie no, ale zauważyłem, że ten Joch ma fajny garneczek.
No. On ma wiele weak spotów akurat, to jest fakt. Oj, oj, i się ulają na mnie.
Joch, czy że tepek?
Joch.
Nie, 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 nie. Ta celność jest żartem. No bitwa może nie najlepsza, ale generalnie Lewandowski powiedzmy jest troszkę... Nie wiem, czy można go porównać czołg 10 poziomu i 9, ale no jeśli Lewandowski może wam się grać źle, to tym WZ-em <laughs> no nie, no to nie będzie to raczej, czego byście oczekiwali, bo przeładowanie takie same, mniejszy damage, wolny, pancerz ma swoje wady.
No, za to myślę, że warto grać chociażby dla tych pomniejszych nagród. Kredyty, jakieś inne tam małe bonusy.
Prawda, zawsze jakieś tam, nawet często wyposażenie, czy też takie rzeczy. No, maratonu zawsze opłaca się grać do pewnego stopnia, ale żeby wbijać, siedzieć nie wiadomo ile bitew grać, żeby zdobyć tylko ten pojazd, nie wiem.
Dni premium.
Nie wiem, czy to byłoby gra warta świeczki.
Nie, chyba nie.
Raczej nie. To jest nasza opinia o tym pojeździe. Maraton wygląda jak zwykle taki sam, nie ma co w ogóle tu omawiać, bo warunki się w ogóle nie zmieniają. Najlepiej grać sobie dziewiątkami, dziesiątkami, bo macie szansę na wypełnienie obu warunków misji. No i no maraton niezbyt przekonujący, ale cóż, WG nas już do tego przyzwyczaiło.
No i jak na moje znowu WG robi te dziewiątki, premki, co nie powinni robić. Na pewno będzie oburzenie ze strony graczy na ten temat, że robią dziewiątki, premki.
No tak, chociaż też mądrze robią, bo nie dają od razu jakichś nie wiadomo jakich potężnych, tylko ze sporymi wadami.
No bo się zaczyna, tak jak z ósemkami się zaczyna, będą robić najpierw słabe, a później znowu będą
No i
Tak.
takie OP jak Progetto czy coś takiego.
można zauważyć, że jest ciekawy event na malowania Rok Tygrysa.
Tak, jeśli ktoś lubi takie rzeczy, a z pewnością się takie osoby znajdują, no to może polubić. No, maraton się zaczyna właśnie jutro, tak? Bodajże.
No za 12 godzin, tak.
Tak, no to za 12 godzin właśnie jutro. Ale cóż, czy warto? No my wam odpowiedzieliśmy. No i co, to byłby chyba wszystko na dzisiaj. Zapraszamy do polubienia tego filmu, dawania suba, jeśli wam się oczywiście nasz kanał i to, co robimy, wam się podoba. Zapraszamy na naszego Discorda, który się sukcesywnie rozwija. Otóż to. No i co, to było chyba wszystko na dzisiaj. No to cześć.
Cześć.
Едут, поют юнкера гвардейской школы, трубы ледовые на солнце горят. Эй, песня моя, любимая, боль, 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 бутылочка казенного вина. Грянем, ура, лихие юнкера, за матушку Россию и за русского царя.